Miałam jechać na wystawę do Warszawy, a wystawa przyjechała do Wrocławia.
Światowej klasy wystawa, którą zobaczyły miliony widzów na całym świecie, między innymi w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych, Dubaju, Szanghaju czy Sydney, teraz zawitała do Wrocławia. Przed Państwem Van Gogh, zanurz się w świecie obrazów.
Poza absolutnie spektakularną, piękną, wzruszającą prezentacją multimedialną, również będą Państwo mogli zobaczyć e, kopie obrazów Vincenta i przeróżne obrazy inspirowane twórczością Vincenta, które zrobili artyści, którzy doskonale znają e, technikę Vincenta, którzy tworzyli ten film, który cały był namalowany jego, jego kreską. E, Więc oprócz tego, że będą takie obrazy multimedialnie, to też można będzie zobaczyć prawdziwe impasty, prawdziwy dukt pędzla. Niektóre obrazy są nowe, więc one jeszcze pachną farbą.
Przedstawiamy przekrój przez całą twórczość Van Gogha, od tych ciemnych etapów po te jaśniejsze. Widzowie będą mogli zobaczyć większość jego prac, a listy, szkice, wszystko to jest powiązane z nastrojową muzyką z epoki artysty, głównie to są utwory Chopina i Beethovena. Jest też narracja Roberta Gulaczyka, który użyczył głosu do filmu Loving Vincent i sam był właśnie Vincentem w tym filmie.
Widzowie są zachwyceni.
Bardzo mi się wystawa podoba. Jestem w sumie pierwszy raz na takiej wystawie Vincenta van Gogha i jestem zachwycona tym, że są pokazane prace też innych artystów. Na przykład jest przedstawiony Wrocław i choćby dlatego, żeby zobaczyć, jak wyglądałby Wrocław, warto się tutaj wybrać.
Jakby dobrze zobaczyć, jak ludzie, jakby to powiedzieć, sami interpretują jego obrazy, bo widać, jak różne mają inspiracje.
Bardzo polecam przyjść, obejrzeć pracę osób, które em, tutaj na podstawie prac Van Gogha e, zrobiły coś niesamowitego.
Wystawa potrwa do dwunastego czerwca. Ceny biletów wstępu zaczynają się od trzydziestu złotych. Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.